Co tu dużo mówić, dzisiaj napisaliście historię nie tylko Jagiellonii, ale także historii polskiej piłki, bo do tej pory żadnej polskiej drużynie nie udało się wygrać na Parken. Próbował Piast Gliwice, próbował Raków. Udało się dopiero Jagiellonii.
No, myślę, że gratulacje dla, dla wszystkich, dla zawodników, dla sztabu, dla kibiców, którzy nas wspierali przez cały mecz. No, nie ma co dużo mówić, no, cieszymy się z tego, że udało się nam dzisiaj wygrać. E, bardzo, jeszcze bardziej to smakuje pewnie, że w ostatniej minucie strzeliśmy tą bramkę.
Teraz to był mecz, na, przed którym niewielu stawiało na Jagiellonię. To był mecz, przed którym wielu spodziewało się raczej powtórki scenariusza z Budę czy z Amsterdamu. I początek meczu wydawało się, że tak faktycznie może być, szybko stracony gol, ale no potem zobaczyliśmy tę twarz Jagiellonii, którą widzieliśmy w ostatnich meczach ligowych.
No, myślę, że z, każdy za każdego walczył na boisku. Widać było, że nawet przy tym wyniku jeden jeden, jak nam zależało, żeby, żeby grać do końca, żeby przynajmniej punkt tutaj wyjść, ale no, taka jest piłka, że czasami gdzieś dwie przybitki w środku, no i Darko pięknie by to wykończył, wyszedł sam na sam i, i cieszymy się z trzech punktów.
Teraz, czy to w ogóle do ciebie dociera, to czego dokonaliście, bo tak jak mówiłem, Jagiellonia to nie była faworytem. Tak naprawdę tu przyjechała głównie po to, żeby no, pokazać tę swoją lepszą twarz, pokazać się z lepszej strony niż chociażby w Amsterdamie. Tymczasem wywozicie stąd trzy punkty i no co tu dużo mówić, jesteście bardzo wysoko w tej klasyfikacji Ligi i konferencji.
Dopiero początek, chcemy na pewno dalej walczyć do, do końca. Przed nami jeszcze dużo meczów, przede wszystkim teraz ważny mecz u siebie w lidze. Gramy u siebie z Legii, przyjdzie cały stadion. Także no, dążymy do tego, żeby, żeby zdobyć dobry wynik, żeby nasze kibice ucieszyć, no i dzisiaj nam się to udało.
To jeszcze zapytam, bo mecz zacząłeś na ławce rezerwowych, co było dosyć nietypowe. Czy zdradzisz nam, czy było to spowodowane jakimś urazem, czy po prostu decyzja trenera przed tymi dwoma bardzo ważnymi meczami, dzisiaj z F C Kopenhagą i w niedzielę z Legią?
No, dzisiaj gadaliśmy z trenerem przed, przed odprawą. Ja, Jesus, trener, i trener mówi, że zagraliśmy dużą ilość meczów, w prawie wszystkie po dziewięćdziesiąt minut. Teraz to ostatnie przerwy na kadrę, także była podjęta decyzja, że zagramy dzisiaj po czterdzieści pięć minut i myślę, że to się udało nam. Myślę, że dobra taktyka trenera i, i no, przede wszystkim nasze zaangażowanie. Widać to w ostatnim meczu, że nie odpuszczamy piłki, chcemy walczyć na każdym kawałku boiska i e, trzymamy to dalej i walczymy trening, na treningach przede wszystkim. E, e, dzisiaj też dużo chłopaków dostali szansę i ją wykorzystali, także rywalizacja jest, a to najważniejsze.
Czwarte zwycięstwo z rzędu.
Podtrzymujecie tą waszą zwycięską passę, która zaprowadziła was na razie na drugie miejsce w tabeli ligowej. Gdzie jest limit tej Jagiellonii, dla której był to już siedemnasty mecz w tym sezonie?
Krok po kroku robimy, najważniejsze, żeby ten krok był do przodu. E, także z meczu na mecz się nastawiamy, ale to przede wszystkim na pewno cieszy, cieszy nasze zaangażowanie, bo widać, jak blokujemy strzały, jak wracamy za linią piłki, także to też duża zasługa i sztabu, i zawodników, którzy, do których dociera, w jakiej sytuacji jesteśmy i e, że, że dużo meczów przed nami i nasze zaangażowanie na pewno jest na, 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 na dobrym poziomie i, i to mnie bardzo cieszy.